Dzisiaj jest z nami Ewelina Kurtys. Może zaczniemy, Pani się troszeczkę przedstawi.
Dzień dobry.
My się dopiero niedawno poznaliśmy, więc na pewno Pani zrobi to sama lepiej.
Dzień dobry, nazywam się Ewelina Kurtys, jestem neurobiologiem z wykształcenia. Od kilku lat zajmuję się technologiami, w tym też sztuczną inteligencją i głównie ich zastosowaniami komercyjnymi, powiedzmy. No i jeden z projektów, w którym biorę udział jako doradca strategiczny, to jest projekt FinalSpark, o którym będziemy dzisiaj mówić. Jest to startup szwajcarski, który buduje żywe komputery z ludzkich neuronów, będziemy o tym mówić. No jest to fascynujący projekt właśnie na granicy, powiedzmy, biologii, neurobiologii i technologii, inżynierii, więc też to jest powodem, dla którego się zainteresowałam tym projektem od 3 lata temu, już od około 3 lat się nim zajmuję.
No właśnie, czyli celem tego projektu jest bardziej zrozumienie, jak działa mózg poprzez tą taką symulację jego pracy, czy to bardziej ma takie ambicje ukierunkowane na lepsze urządzenia obliczeniowe?
Bardzo dobre pytanie. Często je dostajemy właśnie tak. Bardzo jest ważne to, że my jedyną rzeczą, na którą nam zależy, to jest właśnie zbudowanie komputera, czyli tylko ta druga część, o której Pan mówi, bo dużo osób nas pyta, czy budujemy na przykład, czy chcemy zbudować odpowiednik ludzkiego mózgu, więc nie, nie chcemy. Nie chcemy, nie staramy się też absolutnie zrozumieć, jak działa ludzki mózg. Metody, których używamy, to znaczy hodowanie komórek żywych neuronów in vitro w laboratorium i też badania elektrofizjologiczne, czyli głównie polegające na wysyłaniu tych sygnałów elektrycznych do neuronów i odbieraniu ich. To są standardowe metody, które są używane od wielu lat właśnie w badaniach biomedycznych, żeby zrozumieć, jak działa ludzki mózg, żeby leczyć choroby, żeby znaleźć nowe sposoby dzięki temu, jak leczyć choroby, zapobiegać starzeniu na przykład. Natomiast w naszym projekcie to absolutnie nie jest celem. U nas chodzi wyłącznie o to, żeby właśnie, tak jak Pan powiedział, tworzyć obliczenia, stworzyć maszynę liczącą, maszynę, jeśli można tak powiedzieć, właściwie urządzenie liczące. I chcemy po prostu, stosując te metody, od których się zresztą nauczyliśmy, od naukowców, którzy zajmują się badaniami biomedycznymi, nasi doradcy naukowi, od nich nauczyliśmy się metod, które są stosowane do badań w medycynie, ale my badań w medycynie robić nie chcemy. My chcemy stworzyć maszynę obliczeniową. Także to też jest ważne, że nie staramy się odtworzyć wszystkiego tak, jak to jest w mózgu. To też nie o to chodzi w tym projekcie. Jedynie chodzi o to, żeby wykorzystać te budulcowe jednostki żywe, czyli neurony, to mamy wspólnego z mózgiem, że też będą to neurony, natomiast to, jak one będą poukładane, jak one będą działać, to może być zupełnie coś innego niż mózg.
No tak, to właśnie może być trochę takie nieintuicyjne dla osób, że przecież są komputery, to po co to komplikować. Natomiast mi się nasuwa takie porównanie związane z Elonem Muskiem, który odrzuca teraz w swoich autach te takie czujniki radiowe, które mają oceniać, co wokół auta się dzieje, i on to motywuje w ten sposób, że przecież ludzie jeżdżą patrząc oczami.
Oczywiście.
Więc jeżeli auta mają być autonomiczne i mają być sztuczną inteligencją, no to mają bazować na kamerach. Skoro ludzie potrafią i nie mają czujników radiowych, no to auta też tak powinny się nauczyć. Więc myślę, że tutaj trochę jakby podobne podejście. A jaki jest taki największy dotychczasowy sukces tej platformy?
No więc myślę, że największym sukcesem jest to, że udało nam się zbudować platformę, która działa 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu i praktycznie cała praca w naszym laboratorium jest zautomatyzowana. I to jest naprawdę duży sukces, bo tak jak mówiłam, takie badania są często prowadzone już w wielu laboratoriach na świecie z podobnymi metodami. Natomiast to jest wyjątkowa sytuacja, a przynajmniej my nie wiemy o drugim takim laboratorium, które byłoby również dostępne 24 godziny, 7 dni w tygodniu zdalnie. I to jest, myślę, bardzo ciekawa rzecz. My to na początku zrobiliśmy dla siebie, żeby ułatwić sobie pracę. Natomiast wyszło z tego coś bardzo ciekawego, bo stwierdziliśmy później, że właściwie to możemy dzięki temu współpracować z naukowcami z całego świata. Nie musimy już się skupiać na lokalnych. Startup jest w Szwajcarii, główną sieć kontaktów miał zawsze w Szwajcarii, natomiast teraz mamy współpracę z 8 uniwersytetami z całego świata. I to wydaje mi się takie najciekawsze, jak daleko może zajść właśnie taka technologia zdalnie dostępna, to jest fascynujące, bo sama też prowadziłam kiedyś badania naukowe, eksperymentalne i właśnie wiem, jak ciężko jest, jak trzeba zawsze przychodzić do laboratorium, czasami nawet w weekendy albo nocą, bo to jest zawsze taka praca, wiadomo, żywe komórki mają jakieś swoje prawa i nie obchodzi ich to, <laughs> że mamy weekend, więc to jest naprawdę wymagająca praca, ale jeśli można ją zautomatyzować, to jest to naprawdę niesamowite ułatwienie i my teraz możemy prowadzić eksperymenty na przykład w nocy albo w różnych takich godzinach. No jest to naprawdę fascynujące i też ludzie, którzy z nami współpracują, dzięki temu, że jesteśmy dostępni zdalnie, też mogą z tego
Nie, czyli tak jak w tradycyjnych komputerach trzeba uważać, żeby one się na przykład nie przegrzały, to tutaj są jakieś takie podobne wyzwania, tak, żeby komputer nie obumarł.
Tak, absolutnie, to prawda, bo to też jest wszystko w bardzo, powiedzmy, to jest bardzo wczesny etap, więc to też komputer to jest troszeczkę na wyrost, bo na razie mamy zlepek komórek, które są, to jest taka neurosfera, która się składa z około 10 tysięcy neuronów każda i one są, no to jest naturalny proces, że jeżeli połączymy te neurony w laboratorium, tam jest taki specjalny protokół na to, jeżeli one mają szansę blisko siebie, no to się łączą między sobą. To jest naturalny biologiczny proces i to już się stosuje właśnie, tak jak mówiłam, w badaniach biomedycznych. Więc to jest to, co mamy teraz. To jest ten nasz taki zalążek biokomputera. W przyszłości mam nadzieję, że z tego będzie prawdziwy bioprocesor. Ale tak, to jest prawda, ponieważ to są żywe komórki, one mogą oczywiście obumierają i to jest absolutnie normalny proces. Jak się pracuje w laboratorium in vitro, no to każdy, kto kiedykolwiek miał z tym styczność, no to to wie, że te komórki mają ograniczony czas życia. I to jest też jedno z wyzwań naszego projektu, z którym już częściowo sobie poradziliśmy, bo możemy teraz te neurosfery trzymać właśnie w takich warunkach dosyć stabilnych przez 3 miesiące, co jest dosyć dużym sukcesem. To jest za pomocą różnych rozwiązań też opatentowanych, tego jak właśnie, w jakich warunkach je trzymać, jak tam zmieniać ich środowisko w taki odpowiedni sposób, niezbyt taki drastyczny, stabilny, tak żeby one mogły jak najdłużej żyć. Tak, więc to jest jedno z niebezpieczeństw, że one naturalnie umierają. Też oczywiście obecnie głównie się z nimi kontaktujemy, powiedzmy kontaktujemy za pomocą sygnałów elektrycznych, to znaczy wysyłamy im sygnały elektryczne i też pobieramy z nich. I to jest taki, powiedzmy, język programistyczny, tak jak w komputerach mamy różne języki programowania, tak teraz z tymi żywymi komórkami się komunikujemy za pomocą sygnałów elektrycznych i to też jest oczywiście coś, co może zabić taki neuron, no bo jeżeli sygnał będzie za duży, za ciężki, no to oczywiście to jest biologia. Jeżeli wyślemy za dużo elektronów, to może to zabić komórki, także tak. Są one delikatne, ale oczywiście nie jest to wcale takie trudne, jeżeli się nauczymy takich podstawowych zasad, jak się z nimi obchodzić. To nie jest to najtrudniejszą częścią projektu. Najtrudniejszą częścią projektu jest zrozumienie właśnie tego języka programowania, czyli jakie sygnały wysyłać i jak interpretować sygnały, które odbieramy od żywych komórek. To jest najtrudniejsze.
Rozumiem. I teraz tak, bo tak jak rozumiem, kiedyś usłyszałem taką właśnie koncepcję, że krzem i węgiel są do siebie podobne. Dla osób, które nie wiedzą, komputery są generalnie z krzemu, my jesteśmy generalnie z węgla i że w ogóle gdyby na przykład była inna grawitacja na Ziemi, bo krzem jest cięższy, to możliwe, że życie by się wytworzyło z krzemu, ponieważ tam podobno bogactwo możliwych związków i tak dalej jest takie, że to są takie dwa pierwiastki właśnie, które wiele rzeczy umożliwiają i wasze te urządzenia, jak rozumiem, one są rzeczywiście z węgla.
Tak. Tak.
Ja to jeszcze może zanim pani odpowie, uprzedzę, że włączę na chwilę stronę FinalSpark, bo tam jest chyba w ogóle symulacja, cały czas jest pokazany obraz, jak one pracują, prawda?
Tak, oczywiście.
To proszę odpowiadać, a ja spróbuję to też na bieżąco pokazywać.
Oczywiście, tak, to jest prawda. O węglu i krzemie chyba czytałam kiedyś w książkach Stanisława Lema takie pomysły też, nie wiem, czy pan pamięta.
Tak.
Jest takie różne pomysły rzeczywiście, że świat mógłby się inaczej wytworzyć.
To prawda, neurony są żywe, także tak samo jak nasz organizm, bo to są te same neurony, prawda, jak w naszym ciele. One są z węgla głównie, to są żywe komórki ze składników organicznych, to prawda. Natomiast nie jestem pewna, powiem szczerze, nie jestem fizykiem, więc może to pytanie jest trochę za trudne, żeby mogła na nie odpowiedzieć fachowo. Nie wiem, czy to jest główny powód, powiem szczerze, bo wiem, że są różne kierunki. No, nie wiem, powiem panu szczerze, że naprawdę nie jestem pewna, czy to akurat chodzi o to, czy to jest krzem, czy węgiel. Ogólnie chodzi o to, że neuron, ponieważ wszystko w biologii jest bardziej skomplikowane niż takie rzeczy mechaniczne. I to jest ogólna rzecz, bo jeżeli patrzymy nawet na pojedynczy neuron, jest wiele takich opracowań naukowych na ten temat, to tak naprawdę jak zaczniemy o wszystkie szczegóły oglądać, jego struktury, wszystkie takie w nanoskali, to on jest naprawdę niesamowicie skomplikowany. Tam jest bardzo dużo różnych gradientów, czyli takich różnych różnic pomiędzy stężeniami różnych substancji. Tak zresztą działają komórki biologiczne, że one są niesamowicie skomplikowane. I ten sam problem też jest właśnie na przykład w farmacji, gdzie na przykład chcemy na przykład opracowywać nowe leki i na przykład testować, jak one się będą zachowywały w żywym organizmie. To wiem, już tak nie śledzę, powiedzmy, <laughs> wszystkich najnowszych wiadomości w tej dziedzinie, ale wiem, że to zawsze było wyzwaniem nawet zrekonstruować jedną żywą komórkę, żeby móc na przykład w komputerze odtworzyć, jak się zachowuje żywa komórka. To jest bardzo trudne, nie wiem, czy się udało osiągnąć. I wiem, że na przykład jeżeli chodzi o neurony, to na pewno jeszcze nie udało się osiągnąć, bo jest dużo modeli takich in silico, czyli tak jak pan mówi, krzemowych, gdzie właśnie naukowcy budują różnego rodzaju symulacje neuronów, ale to nigdy nie jest aż tak skomplikowane jak żywy neuron. Więc tu myślę, że bardziej o to chodzi. Nie wiem, czy to jest kwestia węgiel versus krzem. Ciężko powiedzieć. Bardzo ciekawe pytanie. Myślę, że po prostu żywe organizmy są dużo bardziej skomplikowane, bo troszeczkę inaczej działają, bo to są po prostu różne reakcje biochemiczne w różnych, powiedzmy, takich kompartmentach, więc to zawsze jest trochę bardziej skomplikowane niż takie, powiedzmy, płytki zbudowane przez inżyniera. Więc nie wiem, powiem szczerze, nie wiem, czy to akurat jest powód, ale no tak, zdecydowanie nasze komputery, przynajmniej ich jądro, będzie węglowe. Ale też mogę powiedzieć, że oczywiście to nie jest tak, że mamy same żywe komórki, bo one też są obudowane, one są na elektrodach, elektrody są połączone też do tradycyjnych komputerów, więc tak naprawdę to nie jest tak, że my tylko wyłącznie z tymi żywymi komórkami pracujemy, to też cały czas jeszcze tradycyjna technologia cyfrowa też w tym bierze udział.
No właśnie, zaczęliśmy już o tym mówić, że one obumierają, czyli jaki jest taki, powiedzmy, normalny cykl, czas życia takiego fragmentu tego waszego komputera i jak to się dzieje, że on się regeneruje i że on nie obumiera całkowicie?
Tak. No właśnie teraz to są 3 miesiące. Generalnie powiedziałabym, nie jest to tylko kwestia...
Miesiące dla każdej takiej komórki tam jakiejś, tak? Neuronu.
Tak, do każdego zlepka, bo one właściwie nie są pojedynczo, tylko są zlepki komórki, czyli takie neurosfery, takie okrągłe struktury, które można zobaczyć na naszej stronie internetowej i one są zbudowane z około 10 tysięcy neuronów. No i one po prostu żyją, bo neurony naturalnie, takie powiedzmy dojrzałe neurony, nie dzielą się. Bo na przykład nasze komórki skóry czy wiele naszych komórek w organizmie naturalnie się dzielą, natomiast neurony nie dzielą się, one po prostu sobie żyją i jeżeli umrą, no to już jest koniec. Dlatego jest to trochę problem, jeżeli chodzi o regenerację mózgu też u ludzi. Więc one po prostu sobie żyją i teraz najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby miały stabilne i optymalne warunki. I to są takie rzeczy naturalne w biomedycynie, czyli temperatura, składniki odżywcze, jest takie specjalne medium, taki płyn, w którym one się znajdują. No i ten płyn trzeba wymieniać też odpowiednio, nie można tego robić za szybko, bo wtedy one się stresują, jest to dla nich stresujące, bo się środowisko zmienia za szybko, nie można tego robić za wolno, no bo wtedy nie będą miały składników odżywczych, więc to wszystko musi być, myślę, że tutaj najważniejsze jest właśnie stabilna, odpowiednie parametry, ale też stabilność. To jest najważniejsze i to jest to, dzięki czemu one tak długo żyją i też wydaje nam się, że one mogą żyć o wiele dłużej, tylko że akurat teraz skupiamy się trochę na innych problemach w naszym laboratorium, więc teraz nie jest to priorytet, żeby przedłużać ich życie, ale przez jakiś czas na tym pracowaliśmy i właśnie doszliśmy do tych 3 miesięcy, które in vitro są dosyć dużym sukcesem.
No tak, tak. Myślałem, że to będzie w godzinach bardziej, szczerze mówiąc. No dobrze, a ile jest mniej więcej w tej chwili użytkowników tej platformy i jak duże te obliczenia są na niej realizowane?
No więc tak, jeżeli chodzi o użytkowników, no to najważniej, no powiedzmy najdłuższymi użytkownikami jesteśmy sami my, nasz zespół, więc my może najwięcej, najdłużej korzystamy z tego. No i mamy teraz 8 różnych grup z całego świata, z różnych krajów. Wszyscy są właściwie spoza Szwajcarii, którzy mają dostęp. Te grupy naukowe to są zazwyczaj naukowcy, doktoranci albo profesorowie, którzy korzystają z tej platformy. Jest 8 grup teraz, ale też rozmawiamy i mamy bardzo dużo właściwie zapytań z całego świata, ludzi, którzy chcieliby to używać w różnych celach i dlatego też otworzyliśmy tą platformę też do celów komercyjnych, czyli teraz będzie można, ponieważ mamy tak strasznie dużo chętnych, że i tak nie jesteśmy w stanie dać dostępu wszystkim, bo laboratorium na razie jest za małe, Ale jesteśmy otwarci teraz też właśnie na różne firmy, które już z nami zaczęły rozmawiać. Mamy już potencjalnych klientów, może niedługo będziemy mieć pierwszego klienta oficjalnego. No i też coraz więcej naukowców i też takich pasjonatów czasami zgłasza się do nas, którzy chcieliby korzystać z platformy i robić na niej eksperymenty. A jak dużo obliczeń, to jest ciężko powiedzieć, powiem szczerze. Mogę tylko powiedzieć tak, że można te eksperymenty prowadzić 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, więc one czasami przez całą noc się odbywają. Są to terabajty różnych danych. Te dane to są głównie właśnie sygnały wysyłane do neuronów albo odbierane od nich elektryczne czy w czasie, czyli różne takie serie czasowe danych.
Mhm. Mhm.
Także ciężko powiedzieć, ale te terabajty na pewno, terabajty danych, bo bardzo dużo tego robimy. I my, i
A jaka jest zwykle motywacja tych firm, które się do Was zgłaszają i chcą u Was robić obliczenia?
Wie pan co, bardzo różne. Są osoby po prostu, jeżeli chodzi o prywatne firmy, no to one są zainteresowane tym, żeby wiedzieć, co się dzieje na rynku. Jeżeli wiedzą, że jest jakaś nowa technologia, to wiele osób chce po prostu wiedzieć, co ta technologia może, kiedy będzie gotowa, czy jest lepsza. Mieliśmy różne, różne pytania, czy na przykład jesteśmy już lepsi niż ChatGPT? Niestety nie, bo to jest zupełnie inny czas rozwoju. My jesteśmy bardziej tak jak komputery kwantowe, czyli to jest początek, tylko jeszcze jesteśmy do tyłu, bo to jeszcze krócej trwa ten rozwój tej dziedziny. Więc to jest taka dziedzina, która ma wielkie, powiedzmy teoretycznie ma wielkie możliwości, ale jest na razie na wczesnym etapie rozwoju, czyli my na razie się uczymy, jak w ogóle używać tych neuronów do obliczeń, czyli jeszcze nie możemy niczego na nich liczyć, co by było powiedzmy przydatne tak biznesowo. Na pewno one mogą być przydatne w badaniach, no i też sam fakt, że można, czyli takie powiedzmy firmy, które mają jakieś departamenty właśnie nauki i rozwoju, to są departamenty, które z nami rozmawiają w tym etapie i to może być bardzo przydatne, bo na przykład takie projekty gdzieś chcemy symulować jakieś procesy, jak neurony przetwarzają informacje, no to można te różne rzeczy testować później u nas na żywych komórkach. To jest jedna rzecz, czyli różne takie założenia z tych modeli takich in silico, czyli takich komputerowych symulacji. Można to później testować w praktyce na prawdziwych neuronach. To jest jeden przykład. No to też jeden taki przykład, z którym się spotkaliśmy, to też to, że można też na tych neuronach testować różne rzeczy i to akurat nie jest naszym celem, bo to już jest nie w celu obliczeń, tylko w celu zrozumienia na przykład, jak różne substancje oddziałują na neurony, ponieważ ta cała nasza platforma jest automatyczna i możemy zbierać dane i w bardzo łatwy sposób właśnie wszystko przeprowadzać automatycznie.
Mhm.
To jest też potencjalnie bardzo dobry produkt do tego, żeby testować duże ilości różnych substancji, na przykład na ich toksyczność.
Mhm.
To jest taki jeden z kierunków. Taki już nie związany z obliczeniami, ale też możliwy do zrealizowania u nas na naszej platformie.
Mhm. No ja niedawno rozmawiałem z przedstawicielem takiej firmy z Australii, BrainChip chyba, tylko oni robią krzemowe procesory, ale takie właśnie bardziej inspirowane pracą mózgu.
Tak?
No i oni się zwykle podają, że jakby ich przewagą jest małe zużycie energii. Zresztą u was chyba też takie.
Tak, absolutnie.
Więc to pewnie bardziej nie chodzi o zastosowania typu ChatGPT, tylko na przykład, nie wiem, sterowanie dronem, prawda? Co byłoby może dość przerażające, jakby to zwłaszcza był jakiś wojenny dron, który ma prawdziwe drony.
Tak. Mhm. Nie, no nie musi być wojenny, wie pan, to wszystko zależy, to człowiek decyduje, jak wykorzysta technologię, prawda?
Tak, tak, tak.
Drony mogą być też w dobrych rzeczach wykorzystane. Tak, to prawda. Znaczy to, co pan podał, to jest przykład właśnie też tego samego kierunku, można powiedzieć, właśnie niekonwencjonalnych obliczeń. Czyli generalnie naukowcy szukają pomysłów na to, jak zrobić coś lepszego niż cyfrowe komputery. Oczywiście to jest bardzo ambitny cel i trudny do zrealizowania, ale jednak staram się właśnie szukać albo nowych materiałów, tak jak my, bo są różne pomysły na to, na czym wykonywać obliczenia, albo właśnie inspirować komputery takie cyfrowe mózgiem. To prawda, to jest też ciekawe. I też właśnie jedną z rzeczy, to prawda, jedną z zalet mózgu w porównaniu do cyfrowego komputera jest to, że on rzeczywiście zużywa bardzo mało energii, biorąc pod uwagę, jak bardzo skomplikowane operacje przeprowadza. Jeśli chcielibyśmy zasymulować ludzki mózg, to potrzebowalibyśmy małej elektrowni jądrowej. Także jest to naprawdę, <laughs> naprawdę fascynujące, że my jesteśmy w stanie, zużywając tam może 20 watów, jednak ten mózg cały czas działa. Także tak, w tych różnych procesorach neuromorficznych to na pewno może być zaleta i u nas też. Jednym z głównych powodów właśnie, gdzie wierzymy w to, że ten projekt ma sens, jest to, że możemy zbudować komputery, które mogą przetworzyć dużą ilość skomplikowanych operacji, zużywając malutką energii. Tak. I są też na to badania naukowe.
które już teraz tak szacują, że to będą miliony mniej energii, jednostek energii do przetworzenia informacji. Ale to są tylko szacunki, bo te komputery jeszcze nie istnieją oczywiście. Tak, ale na podstawie tego, jak działa mózg i tego, co już wiemy na temat neuronów, to możemy stwierdzić, że taki komputer będzie rzeczywiście dużo mniej zużywał energii.
Rozumiem, że ta energia, ona idzie tylko jakby na pobudzanie sygnałów. Samo, powiedzmy, urządzenie, ono jakby energię dostarczacie poprzez ten płyn de facto, tak?
Bardzo dobre pytanie Pan zadał, bo jest bardzo fundamentalne, powiem szczerze. I jeszcze tak nie do końca chyba są na to standardy jeszcze, <laughs> żeby to jakoś określić. Ma Pan rację, na dzisiaj tak, w laboratorium większość rzeczy to są wszystko, co jest wokół tych neuronów, bo neurony same w sobie, no to jest tak jak żywy organizm, one zużywają komórki, kalorie zużywają, prawda? One wszystkie metabolizują cukier, także to nie jest nic innego, tak jak wszystkie komórki w naszym organizmie, no albo tłuszcz też mogą metabolizować, także to jest wszystko na tej zasadzie biologicznej, jak żyje żywa komórka. Natomiast i to jest bardzo mało energii, bardzo malutko, natomiast to ma Pan rację, dużo więcej energii jest zużywane na wszystko wokół w laboratorium, czyli na przykład produkcję tych wszystkich tak sygnałów elektrycznych, czy też no wiadomo, całe laboratorium musi działać, to jest wszystko, wiadomo, temperatura, też oświetlenie, wszystko, więc to tak powiedzmy, to jest więcej energii, ale same neurony zużywają malutko.
A co było dla Pani takim największym zaskoczeniem w całym tym projekcie przez te 3 lata chyba Pani mówiła, tak? Że tam...
Tak. No, powiem Panu tak, największym zaskoczeniem chyba było właśnie to rozbudowanie sieci kontaktów, bo byliśmy małym teamem i zawsze się zastanawialiśmy, jak zwiększyć nasze możliwości. Aktywnie rozmawiamy z inwestorami, żeby móc też powiększyć team, no to jest główny cel, żeby właśnie osiągnąć nasze cele, powiedzmy, w badaniach i rozwoju. Ale też jest dużym zaskoczeniem to, jak właśnie zbudowaliśmy tą sieć światową kontaktów. Bardzo niskimi, powiedzmy, nie jest to kwestia pieniędzy, tylko kwestia pomysłu i to jest najbardziej fascynujące dla mnie. I tak jest w startupach ogólnie i to zawsze mnie fascynuje najbardziej, że liczy się pomysłowość i nie chodzi tutaj o pieniądze. Oczywiście akurat ten projekt jest drogi, no bo wiadomo, że laboratorium nie jest tanie, <laughs> także wiadomo, że to oczywiście trzeba, to jest akurat przykład dosyć drogiego projektu samego w sobie, bo te wszystkie badania są kosztowne, ale ogólnie chodzi mi o to, że w startupach bardzo dużo można zrobić dzięki pomysłowości i można znaleźć mnóstwo pomysłów na to właśnie, jak zrobić coś z niczego i wcale nie chodzi o wydawanie pieniędzy, tylko o to, żeby właśnie zrozumieć problem i żeby wynaleźć taki sposób, który pasuje akurat do tego problemu. I naszym problemem było właśnie, powiedzmy, mały team R&D, a problem jest naprawdę skomplikowany bo tutaj jest strasznie dużo badań właśnie, my pracujemy z matematykami, z inżynierami, z biologami też, także to jest bardzo szerokie spektrum tych ekspertyzy, które jest potrzebne i tematy, które omawiamy, są naprawdę skomplikowane. Także im więcej mózgów jest związanych z tym problemem, tym większa szansa, że uda nam się osiągnąć jakiś sukces w krótszym czasie, więc myślę, że to jest najciekawsze, że nam się udało tak powiększyć, powiedzmy, wirtualnie team i te osoby właśnie z całego świata też się przyczyniają do naszego lepszego zrozumienia naszego projektu i też pomagają nam iść do przodu, bo też się od nich uczymy, oni od nas.
Super, to dziękuję bardzo za naszą rozmowę. Życzę oczywiście powodzenia.
Dziękuję też.